Matematyka dla klas pierwszych liceum trzyletniego. Temat lekcji: funkcje trygonometryczne kąta ostrego. Prowadzi pani dyrektor Małgorzata Głodowska.
Dzień dobry. Dzisiaj tematem lekcji będą definicje funkcji trygonometrycznych kąta ostrego. Te funkcje trygonometryczne omawiamy w trójkącie prostokątnym. W trójkącie prostokątnym mamy trzy boki, które określamy w następujący sposób. A i B to są przyprostokątne. C jest to długość jest to przeciwprostokątna. Określamy funkcje trygonometryczne kąta ostrego alfa. Sinusem kąta ostrego alfa nazywamy stosunek długości przyprostokątnej leżącej naprzeciw danego kąta do długości przeciwprostokątnej. Kosinusem kąta ostrego alfa nazywamy stosunek przyprostokątnej leżącej przy danym kącie do długości przeciwprostokątnej. Do długości przeciwprostokątnej. Tangensem kąta ostrego alfa nazywamy stosunek długości przyprostokątnej leżącej naprzeciw danego kąta do długości przyprostokątnej leżącej przy danym kącie. Kotangensem kąta ostrego alfa nazywamy stosunek przyprostokątnej leżącej przy danym kącie do długości przyprostokątnej leżącej naprzeciwko danego kąta. Tu macie napisane, w jaki sposób słowami mówimy o naszych funkcjach trygonometrycznych. Sinus alfa przyprostokątna leżąca naprzeciw kąta alfa do przeciwprostokątnej. Kosinus kąta alfa przyprostokątna leżąca przy kącie alfa do przeciwprostokątnej. Tangens alfa przyprostokątna leżąca naprzeciw danego kąta do przyprostokątnej leżącej przy kącie alfa. I kotangens kąta alfa przyprostokątna leżąca przy kącie alfa do przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta alfa. Bardzo Was proszę, abyście ucząc się funkcji trygonometrycznych, uczyli się ją w ten sposób, czyli słowami. Nie uczcie się, że jest to A do B, B do C, bo wprowadzone będą inne oznaczenia i więc doświadczenia, że uczniowie się gubią. Warto jest zatem zapamiętać chociaż skrótowo, nie mówić pełnej definicji, ale zapamiętać, że sinus jest to Jest to stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciw danego kąta do przeciwprostokątnej. To już wystarczy, ale jak będziesz to powtarzał sobie cały czas, to to sobie też w ten sposób utrwalisz. Także jeszcze raz podkreślam, warto, myślę, że warto po prostu to w ten sposób się nauczyć. Popatrzcie na przykład pierwszy. Podaj wartości wszystkich funkcji trygonometrycznych dla zaznaczonego kąta alfa. Popatrzcie, mam kąt, mam trójkąt prostokątny, mam kąt alfa. On jest analogiczny do tego, co podawałam w definicji. I zobaczmy. Mam przyprostokątną leżącą naprzeciw mojego kąta danego, czyli to jest 4. Mam przyprostokątną leżącą przy kącie alfa równą 3 i mam przeciwprostokątną, która jest równa 5. I popatrzmy, sinus kąta alfa jest to stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciw mojego kąta do przeciwprostokątnej. I mamy 4 do 5. Kosinus kąta alfa jest to stosunek przyprostokątnej leżącej przy moim kącie, przy danym kącie, czyli alfa, do długości przeciwprostokątnej, czyli 5. Kosinus alfa równa się 3 piąte. Tangens alfa jest to stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciw mojego kąta alfa do przyprostokątnej leżącej przy kącie alfa. A zatem tangens jest równy 4 trzecie. I kotangens alfa jest to stosunek przyprostokątnej leżącej przy danym kącie do długości przyprostokątnej leżącej naprzeciw danego kąta. Czyli w naszym przypadku to są 3 czwarte. Popatrzmy na następny przykład. Podaj wartości wszystkich funkcji trygonometrycznych. Teraz mamy dla kąta beta. Tak? Zmieniły nam się przyprostokątne w odniesieniu do naszego kąta. Teraz przyprostokątna, która jest równa 4, jest przyprostokątną, która leży przy kącie beta. Przyprostokątna równa 3 jest przyprostokątną leżącą naprzeciw mojego kąta, a 5 jest przeciw prostokątną. I popatrzmy. Sinus kąta beta jest to stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciw mojego kąta do przeciwprostokątnej, czyli 3 do 5. Kosinus beta jest to stosunek przyprostokątnej leżącej przy kącie beta do przeciwprostokątnej, Czyli 4 piąte. Tangens alfa jest to stosunek długości przyprostokątnej leżącej naprzeciw danego kąta do długości przyprostokątnej leżącej przy kącie alfa, beta, przepraszam, kąta beta, czyli mamy 3 czwarte. Kotangens beta, stosunek długości przyprostokątnej leżącej przy kącie beta do długości przyprostokątnej leżącej naprzeciwko, czyli 4 trzecie. Mamy inny przykład, ale cały czas operujemy na tym samym poleceniu podaj wartości funkcji trygonometrycznych dla kąta alfa zaznaczonego na naszym rysunku. Tutaj mamy różne długości, bo mamy tak, mamy pierwiastek, jedna z przyprostokątnych to pierwiastek z 2, druga przyprostokątna to pierwiastek z 51 i druga, przepraszam, przyprostokątna to 7, a przeciwprostokątna to pierwiastek z 51. No i teraz popatrzmy, co tutaj mamy. Musimy dobrze sobie popatrzeć, gdzie jest nasz kąt, które to są nasze przyprostokątne, która przyprostokątna leży przy kącie alfa, a która przyprostokątna leży naprzeciw mojego kąta, no i ustalić przeciwprostokątną. I jeżeli tak mam, to sinus kąta alfa to jest stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciw danego kąta do przeciwprostokątnej, czyli pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 51. Kosinus kąta alfa to jest stosunek przyprostokątnej leżącej przy danym kącie do długości przeciwprostokątnej, czyli 7 do pierwiastka z 51. Tangens kąta alfa, czyli mamy co? Stosunek długości przyprostokątnej leżącej naprzeciw danego kąta do długości przyprostokątnej leżącej przy danym kącie. Kotangens, myślę, że już jesteśmy przy trzecim przykładzie, zauważyliście, że tangens, kotangens, że one są odwrotne, prawda? Czyli kotangens to jest stosunek przyprostokątnej leżącej przy kącie alfa do długości przyprostokątnej leżącej naprzeciw kąta alfa. No i pojawia nam się takie zadanie. Oblicz wartości funkcji trygonometrycznych dla kąta alfa zaznaczonego na rysunku. No i popatrzmy, brakuje nam do wyznaczenia wszystkich funkcji trygonometrycznych, potrzebujemy długości przeciwprostokątnej.
Żeby obliczyć długość przeciwprostokątnej, skorzystamy z twierdzenia Pitagorasa. O czym nam mówi twierdzenie Pitagorasa? Że suma kwadratów długości przyprostokątnej jest równa kwadratowi przeciwprostokątnej. I to właśnie zostało tutaj zastosowane, czyli długość boku AB jest równa 1 do kwadratu dodać 3 do kwadratu. Otrzymujemy, że długość AB do kwadratu jest równa 10, czyli długość przeciwprostokątnej jest równa pierwiastek z 10. W tym momencie, mając już wszystkie długości boków, możemy wyznaczyć wszystkie funkcje trygonometryczne. Wszystkie funkcje trygonometryczne. No to popatrzmy. Sinus kąta alfa, czyli stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciw mojego kąta, czyli alfa, do długości przeciwprostokątnej, czyli w naszym przypadku do pierwiastka z 10. Kosinus kąta alfa, stosunek przyprostokątnej leżącej przy danym kącie, czyli 1, do długości przeciwprostokątnej, którą obliczyliśmy pierwiastek z 10. Tangens kąta alfa, stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciw danego kąta do przyprostokątnej leżącej przy kącie alfa, 3 do 1, czyli krótko mówiąc moglibyśmy napisać, że jest to równe 3. I kotangens, popatrzcie, 3 pierwsze, 1 trzecia. Kotangens, czyli stosunek przyprostokątnej leżącej przy danym kącie 1 do długości przyprostokątnej leżącej naprzeciw mojego kąta, czyli jest równe 3, a więc kotangens alfa jest równe 1, 1 trzecia. Moi drodzy, to jest wprowadzenie do funkcji trygonometrycznych kąta ostrego. Podstawowe wiadomości. Ja jeszcze raz bardzo Was proszę, żebyście ucząc się funkcji trygonometrycznych, uczyli się w ten sposób tutaj, patrząc na to. To jest dla Was bardzo istotne. Fajne, w ten sposób, mówiąc cały czas sobie, opisując, że funkcja trygonometryczna, że sinus to jest stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciw mojego kąta alfa do przeciwprostokątnej. Krótkie określenia, ale będzie to dla Was łatwiejsze. Dziękuję Wam.
Bardzo dziękuję pani dyrektor.